Marszałek, Wysoka Izbo. Procedujemy druk o ratyfikacji umowy ramowej o wszechstronnym partnerstwie i współpracy między Unią Europejską i jej państwami członkowskimi z jednej strony, a Królestwem Tajlandii z drugiej. Z pozytywów należy wymienić artykuł dwudziesty piąty umowy, czyli deklaracja współpracy w zakresie nielegalnej imigracji. Unia Europejska, jak i Tajlandia zobowiązują się do readmisji, czyli odsyłania nielegalnych imigrantów do państw, z którego przybyli. To jest okej. Tylko Unia Europejska nie byłaby sobą, gdyby nie pomieszała biznesu ze sprawami społecznymi. I tak patrzmy, artykuł dwudziesty pierwszy. Równouprawnienie płci i wzmocnienie pozycji kobiet i dziewcząt jako cel sam w sobie. Niby nic złego, ale trzydziesty ósmy artykuł, zmiany klimatu, punkt F. Propagowanie, szerzenie wiedzy, w tym pośród najbardziej narażonych grup ludności oraz grup mieszkających na najbardziej zagrożonych obszarach, ułatwienie udziału społeczeństwa w reagowaniu na zmiany klimatu oraz ujęcie w tym względzie analizy wpływu zmiany klimatu na zagadnienia dotyczące płci. Ujęcie w tym względzie analizy wpływu zmian klimatu na zagadnienia dotyczące płci. Ktoś to rozumie? Jak ministerstwo to interpretuje? Dlatego punkt G. Propagowanie współpracy i dialogu w zakresie opracowania instrumentów ekonomicznych, takich jak ustalenie opłat za emisję gazów cieplarnianych i innych instrumentów w razie potrzeby w celu sprostania wyzwaniom związanym ze zmianami klimatycznymi. Myślałem, że, jesteś, że PiS jest przeciwko temu, no ale widzę, że nie macie z tym problemu, bo tu poseł Cymański zachwalał to. Ale idźmy dalej, idźmy dalej. Artykuł czterdziesty szósty. O zdrowie. Strony postanawiają współpracować i dzielić się doświadczeniami oraz najlepszymi praktykami w różnych tam zakresach oraz poprawy powszechnego dostępu do opieki zdrowotnej, a także świadczeń opieki zdrowotnej, w tym w zakresie zdrowia seksualnego i reprodukcyjnego. I według wytycznych W H O. I wej-, wystarczy wejść na stronę W H O, co to oznacza. Aborcja legalna bez jakichkolwiek ograniczeń i artykuł z zeszłego tygodnia. W H O pracuje nad wytycznymi medyczny-, medycznymi dla transwestytów i ludzi nieokreślonej płci, czyli ideologia gender. Po prostu jest to jota w jotę napisane. Ja mam wrażenie, że poza panem tłumaczem jestem jedyny, który tą umowę naprawdę przeczytał. Przecież wy nie wiecie kompletnie, o co w tej umowie chodzi. I wy się pod tym podpisujecie. Poseł Cymański przed chwilą przyszedł i powiedział, nie no, świetna umowa, nie widziałem lepszej. No wie pan co? Ja mam wrażenie, ja mam wrażenie, że wy naprawdę dostajecie umowę po angielsku i jesteście zadowoleni, że dostaliście tę umowę. Nikt jej nie czytał, nikt nie wie, o co w niej chodzi. Ja podejrzewam, że o te ujęcie zmian klimatu w kontekście płci ministerstwo też nam wiele nie powie. Także, szanowni państwo, tak wygląda w Polsce Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Nawet nie wiedzą, nad czym debatują. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I pan poseł.